400 w tym momencie. Brawa ogromne, moi drodzy, dla Wojtka.
Wielkie brawa, super!
Chciałem powiedzieć brzydko, ale... Jesteśmy w Andrychowie na zakończenie sezonu wraz z Turbopomocą. Zostałem tutaj zaproszony przez Tomka z żółtej R8. Zbieramy pieniążki na Kazika i fundację Nie Widać Po Mnie.
Piękna, fantastyczna, słoneczna pogoda w Andrychowie i równocześnie trzeci dzień Turbogrywalizacja, więc dwa połączone wydarzenia, wielka moc wsparcia. Czeka wiele wyjątkowych gadżetów dotyczących oczywiście Turbopomocy.
Impreza skierowana do wspierania i zbierania pieniędzy na chore dzieci i trzeba naprawdę uzbierać dużą sumę, dlatego też przyjechałem, żeby wesprzeć całą tę imprezę.
Kaziu choruje na dystrofię mięśniową Duchenne'a. Potrzebujemy blisko 16 milionów na terapię w Stanach Zjednoczonych. Można nas wesprzeć na siepomaga.pl/Kaziu-Sromek.
Dla nowych uczestników Turbopomocy to oczywiście gratka i wyjątkowe, wspaniałe atrakcje przygotowane z myślą o najmłodszych, z myślą o dzieciakach, ale także i tych bardziej doświadczonych fanach motoryzacji.
Bardzo dużo ciekawych samochodów, słuchajcie.
Są też oczywiście nasi policjanci, są strażacy, są inne służby, z którymi można porozmawiać, można zobaczyć wyjątkowe samochody.
Dwójkę od razu równocześnie, synchronicznie, 1100, ale tam od razu dłoń także jest uniesiona.
Tradycyjne licytacje, przejazdy wyjątkowymi samochodami.
Powiesz coś ładnie?
Zagraliśmy koncert tutaj w Andrychowie, gdzie oprócz tego koncertu było masa atrakcji, fajnych samochodów, rodziny z dziećmi, ogólnie rodzinna atmosfera.
Wyjątkowe kolejne wydarzenia, otwarte serca, dobra, pozytywna atmosfera, no i kapitalne kolejne spotkanie miłośników motoryzacji w ramach wydarzenia TurboPomoc.
Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, a z góry nas obserwuje dron. Pozdrawiam, mówiłem ja, Leszko Moto TV, idę się dalej bawić. Dziękuję.
Mam nadzieję, że za rok powtórka. Do zobaczenia. Pozdro.